Cześć, witajcie kochani bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z Far Cry Primal. Dzisiaj przeniesiemy się trochę do prehistorii. No tak właśnie, przeniesiemy się do prehistorii dziesięć tysięcy lat przed naszą erą. Także bez zbędnego gadania i bez zbędnych informacji na temat gry zaproszę was do serii z Far Cry'a Primala oczywiście. Jeżeli jesteś nowy na kanale, zasubskrybuj kanał, polajkuj film. A teraz jeżeli subskrypcja i dzwoneczek już zostały kliknięte, ja was zapraszam do podróży w czasie. Graj. A więc zaczynamy. Podróży z Wenja.
Ecce qui tollit peccata mundi.
dziesięć tysięcy lat, centralna Europa Środkowa, no to to akurat.
Winja. Mase Hasar. Mase Janhas. Palhu Mansepa. Winja Dwashala. Tusama. Winja Urus Waidarsh. Guifa Haplaha. Winjai Damsha. Mabaya Guama.
Udam. Krauhadan Yaudan. Isila. Haskapuris. Winjan Hiraguas Barash. Nu. Laukas Guama. Mash Apashkanti. Winja Brashtar. Balshayua Guasharsh. Urus Sansharsh. Mas Sansharsh.
Ubisoft przedstawia projekt studia Ubisoft Montreal. A więc zaczynamy przygodę w prehistorycznej środkowej Europie. Prehistoryczni komandosi. Łuki i dzidy.
Taka.
Aha, mam na imię Takkar. Winja. Okej, dobra. Naciśnij C, aby uniknąć wykrycia. No dobrze, pozostań nisko i podążaj za Dalso. Gra stworzona w dwa tysiące szesnastym, a czyli no gra miała premierę w dwa tysiące szesnastym roku, także ma swoje latka. Ale po prostu mi Far Cry'e się bardzo podobają.
Mama Fuaidamas, Chartubi Dashimas, Tu Hadamas.
Mają swój klimat i ta mechanika, która istnieje w Far Cry'ach, bardzo mi się podoba.
Hai.
Dobra, ruszamy. Ruszamy dalej.
Podążamy za Dalsą.
Sanhatra Palu Shashwalim Shalamas. Mamath Guanmas Hahadamas Shuta Narimas.
Nie no, zjemy coś chyba, Dalsa, spokojnie.
Tar Haiwamamas Shamsha Taka No Mashwantar Puha Shitaugash.
Tam, mały mamy Takkar czuwa.
Uhai Hai
Ja oprócz dzidy to nic nie mam. Chód kontrolny, ścigaj zwierzę, naciskaj, żeby biec. Shift, no dobrze. I w łeb. I w łeb. Taki prehistoryczny C S. O kurna, ale nim rzucił. Widzieliście to? Ej, tyle strzałów dostał. O kurde, kurde. Ty, on spieprza nam, spieprza, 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 ucieka. On ucieka. Dobra, ścigamy go dalej. Co? Nawet strzały w głowę cię nie ruszają. O! Prosto w oko dostał. Dobra, mamy to. Punkt kontrolny.
Suwan Brastar. Suwan. Ushlaudragwash.
Już go kroją. Co to? O kurde, tygrysek. Szablozębny, widzieliście? O fuck. Poszł won, kiciuś. Ale go rozszarpał skubany.
Takar!
Mhm, fajnie było, że... Ała. No, jeszcze lecę. A, żem w kamienia przyżnął.
Far Cry Primal. Prolog mamy za sobą. Prolog mamy za sobą. Naszej gry. Prawie jak prehistoryk. Tylko takie bardziej trzy D. I bardziej Far Cry'owate. Ale rozwalony.
Naishanchita Takar. U Uruswaida.
Ty szukaj ziemia Oros. Szuka zgubieni bracia Winja.
Umas Apaskandi Winja.
Takkar i Dajos, czy ten Dojas, jest z plemienia Winja. Dobra. No i umarł. Zaniemógł.
U Shlau Dragwash.
Tak, pochowany. Nagrobek zrobiony.
Urushanti.
No.
Matigri Shantir. Dachisla Dausam.
Trzeba broń. No dobra. No to zaczynamy. Eee, co my mamy teraz zrobić? Osiągnięcie odblokowane. Droga do Oros.
Buisha Dausam.
Trzeba łuk. Kontrol, lecz, dobra. Akcja klub zakończona. Dobra, zbierz materiały do wytworzenia łuku. Drewno olchowe, trzcina i łupek, czyli tak. K. Tu mamy coś. E, dobra. Czyli przypomina nam się Far Cry trójeczka. E, trzcinę mamy, o, widzicie. Dobra, tu mamy jeszcze jedną. E, tam, o, tu mamy. Drzewo olchowe. Jeszcze? Jeszcze. Cio, bo tu coś mamy, tu mamy kamień, dobra. Tu mamy kamień. Ile tego łupka jest potrzebne? Możesz przytrzymać V, aby włączyć wzrok łowcy i podświetlić, dobra. V.
Mi wantar fakwiha.
Aha, dobra, to w ten sposób tutaj działa.
Salkamag.
Tu nie mamy żadnych specyfików. Dobra, wytwórz łuk. Naciśnij I, żeby otworzyć menu. Dobra. No to co, no trzeba wytworzyć go, innego wyjścia nie ma. Dobra, wytworzyliśmy. Ta cięciwa to z tej trzciny to naprawdę mocna będzie, wam powiem. No.
Po dźwięku to nawet naostrzone jest, widzę. Ale dobra. Znając życie, to to drzewo, drzewo olchowe też nam się do czegoś przyda.
Apwayo. Bati Hatadausam.
Teraz polować trzeba jeść, żeby być siła. Dobra. Polowanie. Aby skutecznie polować, powoli zbliż się do ofiary i naciśnij C, żeby kucnąć. Okej. Przytrzymaj V, aby skorzystać ze wzroku łowcy i podświetlić pobliskie zwierzęta oraz ślady krwi. Aha, czyli zwierzęta będą krwawić, będzie można dojść do nich. Nie podchodź za blisko, niektóre zwierzęta uciekają, jeśli cię zauważą. Okej, dobra. Słyszę kotka. Dobra, poluj i zdejmuj skóry, żeby zdobywać pożywienie. Dobra, muszę trzy kozice upolować. Dobra, chyba widzę jedną. Tak jest. Ty, tu jeszcze jest jedna. Ej, patrz, człowieku. Robimy headshota? Dobra, tą trafiłem. Fajnie tą trafiłem. Ale tamtą też będę mógł chyba znaleźć. Ponieważ ja ją chyba dziabłem. Przytrzymaj V. Przytrzymaj V. Aha, dobra, mamy ślady krwi. Dobra, mamy ślady krwi. To jest chyba to. Gdzie te ślady krwi prowadzą? Donikąd. Jeszcze y, najlepsze jest to, że nie trafiłem. Ty, ale człowieku, gdzie ona? Gdzie ona się podziała, ta kozica? No tu niby ślady krwi prowadzą, ale jednak to nie to. Dobra, zapolujmy jeszcze raz. Tylko podejdźmy do tego. O, o, o. Idealnie, prosto w głowę i nawet mamy jakieś dziesięć punktów. Dobra, mamy. A to co, jeszcze jedno musimy upolować. Gdzie one są? Weźmy sobie to drzewo olchowe. Dobra, mam, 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 mam. Dobra, trzeba za nią lecieć. Bo ona zdechnie. Tak czy tak padnie.
Ty! Ona się rozwaliła o to drzewo. Dobra, mamy.
Kuspagwam.
Wkrótce noc, trzeba schronienie, dobra.
Aiskawa wainam.
Dobra, tu mamy. Roz... Znajdź schronienie i rozpal ognisko. A mamy pierwszy punkt kontrolny w tej grze. Do zdobycia. O, mamy tutaj na minimapie pokazane gdzie... Okej, dobra. To jeszcze zawczasu sobie weźmy to. Bo z poprzednich Far Cry to się zawsze sprawdzało, że jeżeli się wzięło coś... Tu mamy, co to jest? O, rozpal ognisko. Czyli to jest to. Dobra. Pyk.
Isu. Winja hadashta. Urgi winjam saquim. Urusimqua. Panti shasdangu. Wajra tachicham hapur baram.
Dobra, teraz możesz... Teraz możesz wytworzyć maczugę. Naciśnij i żeby wytworzyć maczugę, dobra. Możemy nawet sobie coś ulepszać. Znaczy ulepszać bronię możemy. Jaskinia Takkara, aha, muszę mieć poziom pierwszy. A będziemy coś, ten, budynki budować. O, cio, bo siekierkę robi. Robi siekierkę. Nas, nasz wodzu. No, będziesz musiał mieć siły trochę do tego. Trzeba wpierdzielać. Okej, dobra, ale może ja to sobie zostanę jednak, jednak przy tym. O, patrzcie. Mogę wytwarzać w ten sposób uuu, strzały. Aha, i tu patrzcie, mogę pod, podpalić nawet strzałę. No, ciekawe. Przytrzymaj V i skorzystaj ze...
Urshasda.
Moja pochodnia palić pnącza.
Wastrugudagwa.
Hehe, nawet możemy palić. Dobre. Przytrzymaj V. E, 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 chyba się palę. Wzrok i będziemy i idziemy. Aha, są jakieś ślady. Dobra, mamy ślady. Według tych śladów musimy podążać. Okej, ale wiecie co? O. Dobra. Co to jest? Przeszukiwanie.
Yudicha.
Tu walka, ślady.
Udi Purbidram.
Ogień. Dobra, dalej sobie przyciśnijmy i zasuwajmy tymi śladami. Tu mamy też, to jest krew właśnie. To jest krew. Tu mamy jeszcze coś. O, lewek.
Bal Winjaha.
Silny ninja zabić. Dobra, idziemy dalej.
Wal.
Mhm, wilki.
Ura Guar Shitaugam.
Tu jest pierwszy, po prawej stronie, widzicie go? Widzicie go? Ale do góry coś mamy. Ty, patrzcie, oni mnie atakują. Poszł won. Pal się, dziadu. Dobra. Mamy pierwszą jaskinię. Tego tygryska słychać cały czas. E, e, tu coś można było przeszukać. Czy to było? Tu jest. Aha, jakaś skrytka była. Dobra. Skrytki skrytkami. Tu mam też.
Shasa Guarmati.
Winja blisko. O, o kurde.
Winja Shanti.
Jakieś jeziorko. Kości. I tłuszcz zwierzęcy. Tego lewka coraz bardziej słychać. Tego lewka coraz bardziej słychać. O, widzieliście? Tam na górze coś było. Ktoś tam chodził. Ej.
Uff. Dobra, to nie wiem, co to jest. Będę się interesował tym później. O, o, ciasno troszkę. Ciemno. Podpalmy sobie. Yy, dobra, tu coś jest. Tu mamy jakąś jaskinię. Znowu woda. Okej. Ale coś się dzieje, bo muzyka nagle zrobiła się poważna. Także jesteśmy chyba blisko czegoś nowego do odkrycia. Dobra, mam jakąś... O, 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 o kurde. Patrzcie to. Kiciuś idzie szablozębny. Niesie kogoś, patrzcie, w zębach niesie jakąś ofiarę. Winja. Przepłyńmy sobie, może wolniej przepłyńmy, bo nie wiem, czy ten kiciuś może... O, patrzcie! Do góry jest ktoś. Ty, a tu ten kotek był. <clears throat> Aha, dobra, cutscenka. No dobrze, czyli dotarliśmy do kolejnego punktu kontrolnego. O! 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 Laseczka.
Tigre!
O kurde, ale ją chycił! Ale ją chycił skubany. Się kotek zdenerwował. Ja pierdzielę. Kurde lebele, co tu się w ogóle wyprawia? Dupo się nie bój mnie, bo ci nic zrobić nie chcę.
U Sakwa.
Idzie tędy. Okej, dobra.
O, światłość. Widzę światłość. Kraina Oros, a więc dotarliśmy do krainy Oros, do krainy Wenja.
Urus.
Dotarliśmy z powrotem, przyjacielu. A ty kto jesteś?
Wincha.
Ty Wenja, ale spol, spoza Oros.
Na Orosbi.
Palhu. Sashwalim Shalam.
Takkar.
Takar Hasam.
Saila.
Saila.
Tigri Chawasu Tii Bayamartis.
Tikri udam daf. Udam shaus. Dausam. Nutakar ulimwana.
Ku Aikaguasta.
Mi kawa.
Mieć kryjówkę, jedzenie Takkar idzie z Saila.
Ahatra. Guama.
Okej, no dobra.
Guama.
No idę przecież, spokojnie. Kobito. Okej, no to mamy. Dotarliśmy do krainy Wenja, do krainy Oros. Takkar do, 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 doszedł. No więc zobaczmy, co dalej się będzie działo. Już jesteśmy chyba na końcówce pierwszego odcineczka z Far Cry'a Primala. Ale jeszcze zobaczmy, co się wydarzy. Ok, mamy kolejną cutscenkę. Chyba z jaskini Saili. Saily. Nie wiem, jak to się wypowiada.
Uh.
To imię. Saila. Saila.
Ada.
Haila.
Quaralia Winja.
Ul. Udam Shajan. Winja damsha. Hugujarra. Udam. Pal huwinja huguana.
Winja haiwa guasha. Sandamsha orosu.
Krwawisz, Sailam. Tygrysek cię troszeczkę
Tigri dansha dubu.
zranił. Ale łysaś?
Saquim.
Ay. Walta lauba akista.
O! Idziemy po zielonego liścia.
Ni barra.
Żeby było nie bez skojarzeń, pewnie to będzie babka jakaś do leczenia. Zaraz sprawdzimy, tylko muszę sobie tutaj ogarnąć trochę. Okej, dobra, no to...
Walta lauba waida.
to zrobimy tak. W tym momencie sobie zakończymy dzisiejszy odcinek.
Hatigri guansha. Salman.
Pierwszy, taki prolog do krainy Oros.
Walta laiba.
Takardo, o widzicie, głębokie rany, jak widzicie. To właśnie sobie w tym momencie zapiszemy grę. Ja zakończę odcinek. A w następnym odcinku będziemy mieli kontynuację misji. Bo też nie chcę zamulać w tych odcinkach, nie chcę, żeby te odcinki były takie długie. A wolałbym, żeby były piętnastominutowe, tam troszeczkę może krótsze, może dłuższe, ale niewiele. Także trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!